Nazywam się Agnieszka Jakobson-Cielecka i e, zapraszam Państwa do obejrzenia semestralnego przeglądu pierwszego i drugiego roku School of Form. Przyjechała do nas Li Edelkoort. Za chwilę będzie pokaz mody. A no masa rzeczy się tu dzieje.
Najważniejszą rzeczą, którą dzisiaj możemy powiedzieć już po prawie dwóch latach funkcjonowania szkoły, czy w drugim roku funkcjonowania szkoły, jest to, że koncept, który był wypracowany tak naprawdę wspólnie z, z Lee Edelkoort, z Agnieszką Jakobson, z moim udziałem, a również z udziałem innych osób, które dzisiaj tu uczą, przeszło dwa lata, że to wszystko działa.
Jesteśmy właśnie po obronach, widać po naszych twarzach, więc jesteśmy zmęczeni, ale też i bardzo zadowoleni.
School of Form jest dla mnie o tyle ciekawą szkołą, że nie tylko skupiam się na projektowaniu czegoś na papierze, samego, samym procesie wymyślania, ale również to wykonuję, ponieważ wtedy mogę najwięcej się nauczyć i zaplanować sobie następny proces e, projektowania, ponieważ już wiem, jak coś wykonać e, i jednocześnie wiem, jak to zaprojektować.
Nazywam się Grzegorz Matląg i prowadzę zajęcia z dekonstrukcji koszuli na Fashion Design tutaj w Sofie. Studenci przez semestr pracy ze mną najpierw szyli projekty z używanych koszul, które zresztą będziemy widzieli za chwilę na pokazie mody. Dodatkowo pracowaliśmy później nad różnymi stadiami tworzenia inspiracji do koszul. Na koniec każdy realizował swoją własną kolekcję z naciskiem na to, aby znajdowały się w nich koszule. Była tutaj dość duża dowolność, więc to wszystko będzie widać za chwilę na modelkach i modelach. No w tym momencie są ostatnie chwile, kiedy przygotowujemy już wszystko do prezentacji.